Siemanko, witam wszystkie zodiakalne byki, kochani, na waszym listopadowym czytanku. Lecimy sobie teraz z wami, słuchajcie, dlatego że zaobserwowałam, że są znaki zodiaku na magicznej, które, że tak powiem, są liczniej hmm, komentowane, czy też lajkowane i jest nas taka większość. I pomyślałam sobie, że dobra, to, to zróbmy te znaki, które tutaj czynnie biorą udział, że tak powiem, pod tymi filmami, komentują, mówią, słuchajcie, coś tam, zostawiam lajki, nie lajki, kurde, to, tamto, siamto, bo ta grupa osób faktycznie jest tutaj mocniej czynna i no i zauważam, że kochani, że warto tutaj jakby w takim pierwszeństwie robić właśnie te znaki, dobra? Mam nadzieję, że reszta znaków się nie obrazi. Słuchajcie, zawsze możecie po prostu gdzieś tam zostawić swój ślad pod filmem, żebym ja to zauważyła, że statystycznie po prostu więcej osób czeka na ten, a nie inny znak zodiaku, który, kochani, w pierwszej jakby kolejności będę chciała opracować. Słońca, byki. No cóż, październik wypadł jak wypadł. Słuchajcie, nie wiem jak to y, oczywiście u Was się tutaj wyklarowało. Ja musiałabym wrócić do tego filmu, żeby sobie sprawdzić chociażby, jak to wyszło u mnie. Natomiast y, zrobimy sobie, moi drodzy, listopad, no i sprawdzimy, kochani, co tutaj ciekawego będzie się działo. Słuchajcie, zobaczymy sobie klimat pod tytułem co w listopadzie ogólnie, co w pracy, co w miłości. Sprawdzimy sobie singli pod kątem miłości, no i rzucimy sobie takie przesłanie, co warto, co nie warto w listopadzie, kochani, zrobić, bądź też co nam tutaj karty przesłania podpowiadają. Byki, zasiadamy w fotelach i lecimy z koksem. Sprawdźmy, co się będzie działo w listopadzie. Jeszcze raz. Dobra, koniec. Wyciągamy karty i sprawdzamy. Ok. Zobaczmy tło, czyli jakby przyczynę tego, co tutaj, słuchajcie, w rozkładzie głównym wyszło nam na biurku, aczkolwiek to też może być coś, o czym w tle, załóżmy, co się w tle dzieje, czego na przykład byk może nie wiedzieć. Słuchajcie, powiem tak.
Ogólnie w listopadzie zadzieje się coś dobrze, to znaczy ja tutaj widzę, słuchajcie, kogoś, kto może mieć jakieś wątpliwości, ktoś, kto tutaj gdzieś w dużej mierze, słuchajcie, zastanawia się nad tym, co będzie, może mieć obawy, może mieć jakieś, może niekoniecznie lęki, aczkolwiek jakiś taki niepokój, jakieś takie wewnętrzne przemyślenia, jakąś taką sytuację, w której byk może, tak kolokwialnie mówiąc, coś mi tu nie pasuje, coś mi śmierdzi, nie wiem, czego mogę się spodziewać, nie jestem spokojny, nie jestem zrelaksowany, przeczuwam coś, intuicja mi coś podpowiada, czyli wiecie, możecie mieć takie, takie natręctwo myśli w jakimś pewnym temacie, który Wam nie daje, byki, spokoju. W tle pokazują się, słuchajcie, sprawy kluczowe, ważne, decyzyjne, rozważania bardzo głębokie czegoś, co może robić niekoniecznie byk, ale ktoś w otoczeniu byka. Może to być, słuchajcie, partner, partnerka, mąż, nie wiem, ktoś tam, sroś tam, szef, szefowa, w zależności. Ale i też, jeżeli ta karta główna tła nie pokazywałaby konkretnie jakiejś osoby, to po prostu, że jakieś ważne rzeczy, o których Wy teraz jeszcze nie macie pojęcia i stąd być może dlatego, że nie ma, nie jest to tak jakby jawne, odkryte, pewne, to byk ma przeczucia, byk ma wątpliwości, byk, byk um, czuje, że coś jest nie halo, że coś jest nie tak, ale tak jakby właśnie to coś za Waszymi plecami, w sekrecie, w tajemnicy, nieoficjalnie było podejmowane. I tak jak powiedziałam, ktoś głęboko tutaj rozważa jakąś ważną kwestię. Czy coś warto, czy nie warto, czy zrobić, czy nie zrobić, czy zrobić tak, czy zrobić siak. Tak jakby też ktoś mógł chcieć wymierzać pewnego rodzaju sprawiedliwość. Albo są tu jakieś sprawy karmiczne w tle, byki. Karty główne pokazują rozmowy, pokazują sytuacje dotyczące prawdy, szczerości, wyciągania wniosków, które być może, słuchajcie, Wy już w październiku powyciągałyście, bo pamiętajmy, że my, z tą, my teraz kładziemy karty na listopad, ale te pierwsze karty bardzo często pokazują wejście z taką, a nie inną energetyką do listopada. Mądrości, nauki, wyciągnięcia wniosków. Być może ktoś z kimś o czymś rozmawiał, może ktoś z kimś coś szacował, o czymś decydował, tak? Być może. Może Wy macie niepewność, czy mm, załóżmy, jeżeli to była jakaś rozmowa, co zrobi tamten człowiek? Bo no jak najbardziej ja tutaj widzę kogoś, kto mówi, ode mnie teraz wszystko zależy, ja tu mam władzę w rękach, ja mogę zrobić co tylko zechcę. I może, słuchajcie, przez tego typu na przykład podejście, albo to, że byk wie o tym, że tutaj tak naprawdę nic nie może zrobić, to znaczy no w sensie nie on podejmuje decyzję, No ma jakieś takie pewnego rodzaju obawy, jak to się wszystko dalej potoczy. Ale jest być może byk po jakichś dyskusjach, po jakichś rozmowach, albo przynajmniej po wyciąganiu jakichś wniosków. Odbiera jakąś lekcję, albo roz-, stara się zrozumieć coś, jakiś temat, albo jakąś rozmowę z kimś. Bo tutaj, słuchajcie, siedzi ktoś, kto grozi palcem, poucza drugiego człowieka, a ten drugi człowiek mówi: spoko, ja cię rozumiem. Ja cię rozumiem. Ym, mogą, słuchajcie, u takich byków w listopadzie wynikać nowe propozycje, nowe ruchy, nowe podejścia na kanwie tej rozmowy. Karty końcowe pokazują, że ktoś coś otrzyma, ktoś coś da, ktoś rozpocznie coś nowego, ktoś głęboko coś przemyślał, przedyskutował, porozmawiał. No, mm, także mam takie poczucie, że ta końcowa karta mówiąca o tym, że ktoś coś przemyśli, ktoś się nad czymś zastanowi, ktoś coś przyjdzie zaoferować, dać, bo mamy kartę gońca, który coś przynosi, czyli ktoś mówi, mm, siedzi, myśli, myśli, przychodzi i coś nam chce ofero-, zaoferować, powiedzieć, zainformować o czymś, dać komuś coś, ktoś może coś będzie chciał dać również Wam. Jest tutaj takim jakby powiewem troszeczkę w tym rozkładzie takiej świeżości albo wyklarowania się czegoś, bo my dzięki temu, tej sytuacji, w której ktoś coś przemyślał i przychodzi, daje, informuje, czy też wy robicie to w kierunku być może kogoś, daje nowy początek. Bo to jest taka opcja nowego początku. Być może to jest sytuacja, w której wy same musicie nad czymś się zastanowić, bardzo głęboko wyciągnąć jakieś, słuchajcie, lekcje życiowe, bo główna karta właśnie o tym mówi, że tutaj trzeba się szczerze ze sobą podyskutować, porozmawiać, ale niekoniecznie z kimś. Być może byk sam ze sobą musi szczerze i otwarcie pewne sprawy przemyśleć, dociec prawdy, dociec szczerości, zastanowić się nad tym, co zrobić w danej jakiejś tam pewnej kwestii, no i po prostu jakby rozpocząć coś nowego. Tutaj zaraz położymy karty na relacje i zobaczymy, czy te karty bardziej, które teraz omawiamy, tyczą się spraw relacyjnych, czy może biznesowych, czy jakichś tam. Natomiast jeżeli tylko delikatnie powiem, byłaby tutaj jakaś taka sytuacja tycząca się relacji w tych kartach, które teraz omawiamy, no to moi drodzy, ktoś tutaj może mieć bardzo silną podstawę do tego, żeby nie mieć pewności Co do kwestii tego, co robić. Ale nie, nie mam tutaj zaznaczonych kart, czy tu chodzi o kwestię rozejścia się z kimś, czy tego typu rzeczy, tylko takie jakby, wiecie co, przedstawia się tutaj taka troszeczkę historia, jakby na przykład jakiś byk prowadził podwójne życie. Daję taki przykład, nie musi to oczywiście być. To jest to taka sytuacja, mam stałą relację, mam coś, co ukrywam, albo nie wiem, co zrobić. I jest takie, takie troszeczkę rozchwianie, tak jakby może byk zobaczył tak otwarcie na tacy, jak te dwie relacje wyglądają i czego on z tych, co on, co on po tych relacjach w tym momencie może mieć. Ale mówię, jest tutaj, jest tutaj jakieś wyciąganie wniosków, lekcji. Jeszcze raz to powtórzę, sytuacja cały czas takiego roz, rozdygotania, niepewności, co będzie. W tle być może, słuchajcie, ktoś o czymś nie mówi, ale rozważa różne opcje, różne decyzje. Może to jesteście nawet wy, którzy, wiecie, gdzieś w tle muszą teraz konkretnie podjąć jakieś ruchy, jakieś kroki, coś głęboko rozważyć. I nie będziecie o tym oficjalnie mówić, ale będziecie też to robić, więc albo robi to ktoś, albo robicie to wy. Wyciągacie jakieś wnioski, lekcje, macie dużo wątpliwości, dużo niepewności. Ja mam takie wrażenie, jakbyście czegoś się obawiali i byli bardzo czujni w tej sytuacji, ale karty końcowe pokazują, że coś będzie tutaj zrobione. Jakiś ruch, jakiś krok, informacja, wiedza, rozpoczęcie czegoś. Ktoś komuś coś może dać, wydacie coś komuś. Ciężko mi powiedzieć, ok? Zobaczymy, jak wyjdą karty relacyjne byki, to wtedy może coś bardziej tutaj nam się wyklaruje, czy to chodzi, o co tutaj może chodzić. Dobrze, co w relacjach, w miłości, w listopadzie? Dobra. Co się tutaj będzie działo? Hmm. Słuchajcie, karty pokazują, że jest tutaj pokazana relacja, która ma bardzo fajne podłoże, która się ze sobą pogodziła, przeprosiła, jest ze sobą, ma ze sobą bardzo wiele wspomnień, bardzo wiele ich łączy. Chcą ze sobą dalej funkcjonować, chcą ze sobą być. I jakby ona, na razie ta relacja jest zatrzymana. Tutaj się, kochani, nic nie będzie działo. Będziecie ze sobą funkcjonować, żyć, będzie miło, sympatycznie, ciepło. Um, Ale jeżeli chodziłoby tu komuś o to, czy coś ruszy, czy coś się zmieni, to nie. Tutaj pokazują się karty zobaczenia czegoś z innej perspektywy i nic tutaj jakby złego się nie będzie działo, tak? Bo ja mam takie karty, zatrzymuję się przy tobie, jestem z tobą, mam, trzymam cię za ręce, jest tutaj pomiędzy nami miło, serdecznie i sympatycznie i ja tego jakby nie chcę zmieniać. Bo bardzo często, słuchajcie, karta główna pokazująca zobaczenie czegoś z innej perspektywy i ktoś by mówił, no dobra, no to teraz co robimy, lecimy w te czy nazad, w jakąś inną stronę, to te karty pokazują, że ja tutaj nie będę robić żadnych ruchów, ja nie chcę tego zmieniać. I to jest zatrzymane. Czyli jeżeli na przykład ktoś tutaj rozważał, myślał nad kwestią zostać tu, a może zostawić coś, czy cokolwiek z tych rzeczy, to u byków pokazuje się, że ta sytuacja będzie zatrzymana. Tak jakby zastopowana. Nie, nie ma tutaj żadnych ruchów w prawo czy w lewo. Po prostu jesteśmy przy sobie, tak? Bo mamy ze sobą duży bagaż fajnych wspomnień. Jeżeli są byki, które gdzieś, słuchajcie, rozważają sytuację rozwoju jakiejś relacji z osobą, do której, z którą nie żyją, z którą nie mieszkają na co dzień, to tutaj również się nic, kochani, nie dzieje. Czyli wszelkie jakieś, powiedzmy, romansowe sytuacje, jeżeli ktoś takową, załóżmy, ma, a nawet powiedziałabym taką, takiej relacji bratniej czy też bliźniaczej duszy, to na razie te relacje pokazują się w listopadzie jako relacje, które również się nie rozwijają. One są, mogą być, ale już nie będą, nie są rozwijane. Nie wiem, oczywiście może, słuchajcie, w grudniu to się zmieni i będzie tutaj podjęty jakikolwiek ruch czy krok, ale widać, że na razie nie. Jeżeli ktoś liczył na powrót czegoś, kogoś, z kim załóżmy, to znaczy ja nie mówię, bo to bardziej do singli, bo to, słuchajcie, mogło pasować, ale jeżeli liczył na powrót kogoś z przeszłości, to ta osoba nie wraca. Tutaj nie ma ruchu w tego typu, słuchajcie, sprawach. No dobra, a co u singli? Byki spod znaku singla. Boże, co ja gadam, byki spod znaku singla. Słuchajcie, nie no, hit. Co u byczków singlów, singli w listopadzie? Co się będzie działo u byczków singli w listopadzie w miłości? Byczki single. Jezus, byczki, coś te karty dzisiaj się nie chcą kleić. Byczki single, ale nieraz tak jest, słuchajcie, to trzeba mieć to też na uwadze. Słuchajcie, tutaj jeżeli chodzi o singli, e, powiem tak, jeżeli jest jakaś osoba, która z kimś się rozstała e, i myśli sobie, mm, o może on wróci, a może on napisze, a może on zadzwoni, nie. Mam tutaj pokazane, słuchajcie, konflikt, e, cały czas jakieś takie poczucie urazy, nerwów, niemożności dogadania się.
I jeżeli ktoś myśli sobie, może on wróci, może ona wróci, to nawet jeśli, to nie będzie to spójne. Tutaj pokazują się karty, słuchajcie, no niestety wrogości albo też jakiegoś negatywnego nastawienia do tego wszystkiego, do siebie przede wszystkim i takiej opcji, w której jest tutaj za dużo przeszkód, za dużo nerwów, niemożności dogadania się, aby tu wracać do siebie. Więc drogie byki, w listopadzie to się może nie udać, tak? Bo tutaj jeszcze gdzieś duży bagaż takiego zdenerwowania nam się, kochani, pokazuje. Może też tak być, słuchajcie, że mm, mm, jeżeli nie, nie są tutaj byki single, które czekają na jakieś powroty kogoś, z kim chcą być, no i tak jak powiedziałam, może to być utrudnione, bo ktoś się z tym szarpie, denerwuje, wy możecie mieć jakieś konflikty pomiędzy sobą, które no niestety nie sprzyjają tutaj, umówmy się, jakiejkolwiek miłości. To też może być to sytuacja, w której możecie poznać jakąś osobę, jak najbardziej tak, ale ta osoba nawet jeśli szarpie się z myślami, czy odejść od kogoś, żeby móc być singlem, więc możecie poznać osobę zajętą, która może mieć relację, no taką, słuchajcie, słabawą, gdzie chciałaby z tej relacji odejść, wyjść, ale mm, tu ma duży problem, konflikt ze swoją żoną, czy też mężem i są tutaj, słuchajcie, na razie takie niesprzyjające ku temu okoliczności, żeby ta osoba mogła na przykład z wami, byki, wejść w jakąkolwiek relację. To jest po prostu walka z konkurencją, tak? Taka jakby sytuacja, że nawet jakbyście byli z tym człowiekiem, to jest tutaj naprawdę bardzo dużo jeszcze bałaganu, a na takim bałaganie nie utworzycie tutaj, moi drodzy, jakiegoś takiego, no czegoś fajnego po, na podłożu miłosnym. Więc drogie byczki single, na razie tu jest za dużo zawirowań albo nerwów w Was po jakimś poprzednim związku. Dobra, praca, mm, praca, finanse. Co tutaj się będzie działo u byków w pracy, w finansach w listopadzie? Co się będzie działo w pracy, we finansach w listopadzie? Praca, finanse. Ok. Praca, finanse. Nowe zadania, ruch naprzód, działanie. Może bardzo dużo się dziać, więc od razu tutaj mówię, że mogą otworzyć jakieś nowe możliwości, nowe ścieżki, rozpoczynanie nowych zadań, nowej pracy, nowych projektów. Słuchajcie, co niektórzy z Was mogą wystartować dosyć ostro od początku, od zera. Mówię tutaj to zwłaszcza dla takich osób, które na przykład no gdzieś tutaj w dużej mierze, słuchajcie, szukają pracy, mogą ją znaleźć jak najbardziej tak i tutaj jest rozpoczęcie czegoś od nowa, nowy, no, nowa praca, czy jakieś tam nowe coś, jakieś nowe zlecenia, nowi klienci, czy coś takiego. Wy jesteście pełne entuzjazmu, pełne optymizmu, widzicie, że jest tutaj duży potencjał, słuchajcie, na to, żeby się rozwijać, no i faktycznie będziecie działać. Może ten listopad, listopad być mocno Taki bym powiedziała załadowany pracą czy jakimiś tutaj możliwościami, bo ja Was widzę po prostu rozbieganych, zaganianych, zapracowanych. A więc tutaj, drogie byki, będziecie gnać, będziecie latać, fruwać, robić różne oczywiście rzeczy, mocno będziecie tutaj zaangażowani, zaabsorbowani pracą, ale i też jednocześnie spełnieni, bo ja tutaj też widzę zadowolenie z tego, że nawet tak jest. No, byczki. Tak to wygląda. Słuchajcie, sprawdzimy sobie jeszcze przesłanie i zobaczymy pod te wszystkie karty, co nam powie tutaj karta z przesłaniami. Poproszę o przesłanie na listopad. Cóż nam mówi przesłanie? Inni przyjdą z pomocą. Słuchajcie, nie wiem, może jest jakaś sprawa, y, która bardzo mocno Was absorbuje. Tak jak powiedziałam, bo ja tutaj widzę Was, y, słuchajcie, jako osoby, które mają jakieś wątpliwości, które obawiają się czegoś, którym, ta, takie, które są ostrożne, bardzo bym powiedziała skrupulatnie przyglądające się czemuś, szukające jakiegoś rozwiązania. Zaniepokojone, bo być może jeżeli to Wy czekacie za czyimiś ruchami, no to, to nie śpicie spokojnie. Nazwałabym to trochę tak, bo Wy tutaj gdzieś widzicie, że trzeba zachować czujność, ostrożność, jesteście w jakimś temacie niepewne co do tego, co Wy robicie, albo do tego, co zrobi ktoś i przez to Wy możecie być tacy, nie mam tutaj co prawda takich kart mówiących o jakiejś takiej sytuacji, że totalnie, słuchajcie, położycie się, wiecie, deską i już nic nie zrobicie, ale z całą pewnością takie, wiecie, taka ciągle podwyższona czujność może po prostu powodować, że nie ma takiego, nie można chwycić takiego oddechu, poczuć się, uff, tak wiecie, swobodnie. Mm. Bo tak jak powiedziałam, jest tutaj coś, co Wy próbujecie jakby się dowiedzieć albo mm, przeskoczyć, ale jest to takie jakby do Was troszeczkę niedostępne. Tak jakby byście same nie wiedziały, czego macie oczekiwać, albo nie wiedziały, co Wy macie zrobić, żeby było ok. Tak jak powiedziałam, karta przesłaniowa mówi, że inni przyjdą Wam z pomocą. Wielce prawdopodobne, że być może, słuchajcie, jakieś pewne rzeczy same tutaj jakby podgadujecie, ale być może też i w jakikolwiek inny sposób jakieś pewne wskazówki idące od innych ludzi do Was sprawią, że będziecie wiedzieć, co robić, jak czynić, albo czego się, kochani, spodziewać. Może zauważycie w tej karcie, że są przy Was ludzie, którzy chcą mm, zawsze Wam pomagać, którzy zawsze są przy Was, którzy chcą z Wami przejść przez życie, y, którzy zawsze Wam dadzą tą pomocną dłoń. Y, Też może taka sytuacja tutaj być, bo tutaj zwróćcie uwagę, no akurat jest tutaj para, facet, kobieta, y, ale nie patrzmy na to, gdzie po prostu ktoś z kimś idzie do przodu, tak, chce pomagać, chce tu razem z danym człowiekiem coś stworzyć, coś zrobić i być może ta pomoc, o której mówi ta karta, to jest taka opcja, w której um, ktoś jednak przychylnie w Waszym kierunku, kochani, spojrzy i tutaj te karty końcowe pokazujące, że może coś przyjść, może Wam coś ktoś coś powiedzieć, poinformować, zaoferować, rozpocząć coś nowego. Być może to zrobi ktoś i pomoże Wam w tym, albo Wy też same będziecie wiedzieć, co robić. Na kanwie być może tego, że rozkminicie, co warto, a co nie i tutaj gdzieś po rozmowach jakichś na przykład, albo po własnym rozważaniu będziecie wiedzieć, kochani, co czynić. Najważniejsze, że w relacjach jest tutaj, są bardzo fajne, ciepłe wspomnienia, jest tutaj, słuchajcie, coś bardzo silnie zbudowanego. Pokazują się karty mówiące o tym, że być może, słuchajcie, ktoś nie ma zamiaru wykonywać tutaj czegokolwiek, żeby to stracić, albo też tudzież patrzy na pewne sprawy w związku z innej perspektywy, więc i w pracy też fajnie, no u singli trochę nerwowo, ale ogólnie, słuchajcie, no być może i też tak musi być, więc mam nadzieję, drogie byki, że listopad z pewnymi rozważaniami, przemyśleniami doprowadzi Was, kochani, do takiej sytuacji, w której wszystko Wam się tutaj pięknie poukłada. Ja za to gorąco trzymam oczywiście, kochani, kciuki i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.